Wyobraź sobie Rzym w roku 218 NE. Imperium rozciągało się od zimnych równin Brytanii po pustynię Mezopotamii. Drogi łączyły tysiące kilometrów, targi były pełne towarów ze wszystkich zakątków znanego świata, a legiony utrzymywały w ryzach ludy, które ledwo rozumiały ogrom tej machiny władzy. Rzym wydawał się wieczny, niezniszczalny i panem losu milionów ludzi. Jednak pod tą fasadą potęgi panowały głębokie napięcia, walki o władzę, intrygi w senacie, spiski w koszarach i społeczeństwo zaczynające zastanawiać się, dokąd sięgnie jego ambicja. W tym środowisku pojawia się niespodziewany bohater, zaledwie 14-letni syryjski chłopak, który w ciągu kilku miesięcy zachwieje fundamentami najpotężniejszej cywilizacji w historii. Jego oficjalne imię brzmiało Marcus Aurelius Antoninus Augustus, ale historia na zawsze zapamięta go jako Elagabalus. Młodzieniec wychowywał się w środowisku religijnym bardzo różnym od rzymskiego, w kulcie słońca i w tradycjach wschodnich, które dla senatorów i obywateli Rzymu były obce, a wręcz niepokojące. Gdy nastolatek osiągnął purpurę cesarską, nie tylko przestrzegał zasad, zniszczył je jedną po drugiej. Nie mówimy tu o zwykłych ekscentryzmach kapryśnego cesarza. Mówimy o rządach przekształconych w wielką skalę eksperymentu społecznego i religijnego. Ceremonie łączyły sacrum z profanum, pochody odwracały role płciowe, podczas uczt wyśmiewano symbole tradycyjnej władzy, a projekt przemiany miał na celu przepisać, czym jest bycie Rzymianinem. Był jednak moment szczególny, który przeszedł do historii jako szczyt jego śmiałości. Elagabalus zgromadził 100 osób z rzymskiej arystokracji, kazał im porzucić męskie togi, ubrać kobiece stroje z jedwabiu i kamieni szlachetnych oraz wziąć ślub między sobą podczas publicznych ceremonii organizowanych na Palatynie. Wyobraź sobie, senatorowie, rycerze i potomkowie dawnych rodzin patrycjuszowskich maszerują po Rzymie jako główni bohaterowie widowiska, które wprawia tłum w osłupienie. Niektórzy odbierali to jako wyzwolenie, inni jako upokorzenie. Dla jednych był to akt święty, dla innych niewybaczalna obraza. Kim był ten młody cesarz, zdolny tak odważnie kwestionować moralność swojej epoki? Szalony, nieodpowiedzialny władca, wizjoner wyprzedzający swoje czasy, czy po prostu chłopak z absolutną władzą i bez granic? Zostań z nami, bo to nie jest legenda wymyślona przez politycznych wrogów. To, co zaraz poznasz, jest prawdziwym wydarzeniem, udokumentowanym przez kronikarzy tamtych czasów, które zmusza nas do pytania, jak daleko może się posunąć człowiek, gdy w jego rękach skupiona jest władza całego imperium? Dziś usłyszysz historię o tym, jak nastolatek przemienił Rzym w scenę bezprecedensowej rewolucji kulturowej. To opowieść o religii, tożsamości, polityce i władzy, ale także o wiecznym napięciu między tradycją a zmianą, między tym, co społeczeństwo gotowe jest zaakceptować, a tym, czego boi się utracić na zawsze.
I uwaga, ta opowieść nie tylko ujawni tajemnice przeszłości, lecz także skłoni do refleksji nad tym, jak współcześnie rozumiemy władzę, wolność i różnorodność. Zostań, najlepsze dopiero przed nami. Aby zrozumieć skalę panowania Elagabalusa, musimy najpierw cofnąć się do jego początków. Nie urodził się w Rzymie ani nie wychowywał w ideałach rzymskiej arystokracji. Jego historia zaczyna się w Emesie, syryjskim mieście, które wówczas było skrzyżowaniem kultur hellenistycznej, rzymskiej i wschodniej. Tam grecko-rzymskie świątynie współistniały z lokalnymi kultami, które dla wielu Rzymian były niczym egzotyczne przesądy. Elagabalus, urodzony jako Varius Avitus Bassianus, pochodził z prestiżowej rodziny regionu. Jego matka Julia Soemia i babka Julia Mesa były bezpośrednimi potomkami potężnej dynastii Sewerów, co zapewniało mu krwiste powiązania z cesarzami Rzymu. Jego ojciec, Sextus Varius Marcellus, był wysokim urzędnikiem rzymskim. Jednak to nie polityczne pochodzenie, lecz duchowe dziedzictwo wywarło prawdziwy wpływ na młodego chłopca. Od dzieciństwa wychowywano go na kapłana boga słońca El-Gabala. Kult ten czcił święty czarny kamień, symbol boskości, a jego rytuały były bardzo odmienne od powściągliwej religii rzymskiej: śpiewy, tańce, jaskrawe szaty i praktyki celebrujące zjednoczenie ludzkiego i boskiego w sposób, który Rzymianie uznawali za ekstrawagancki, a nawet niemoralny. Gdy w Rzymie młodzież elit uczyła się retoryki, prawa i dyscypliny wojskowej, Elagabalus dorastał w rytuałach pełnych mistycyzmu, w których zmysłowość splatała się z duchowością. Od najmłodszych lat doświadczał władzy nie jako obowiązku obywatelskiego, lecz niemal religijnego aktu. Los chłopca zmienił się dzięki ambicji i sprytowi jego babki, Julii Mizi. Po zabójstwie cesarza Karakalli legiony były podzielone, a dynastia Sewerów wydawała się bliska końca. Julia Mesa dostrzegła w wnuku doskonałe narzędzie, młody człowiek z królewską krwią, charyzmatyczny w rytuałach i potrafiący oczarować wojsko. Przekonała syryjskie legiony, że nastolatek nie jest tylko legalnym dziedzicem, ale również tajnym synem Karakalli. To było kłamstwo, ale tak potężne, że stało się polityczną prawdą. Tak oto, w wieku zaledwie 14 lat, Elagabalus został ogłoszony cesarzem przez legiony na wschodzie. I z nim Rzym nie otrzymał tylko nowego władcy, lecz również starcie dwóch nieprzystających światów, sztywnej rzymskiej tradycji kontra kwitnąca religijność wschodnia. To tło nie jest drobnym szczegółem, jest kluczem do zrozumienia, dlaczego Elagabalus od pierwszego dnia rządził inaczej niż jego poprzednicy. Nie postrzegał tronu jako kontynuacji Cezarów, lecz jako scenę do wprowadzenia nowej wizji świata, w której tożsamość, religia i władza łączą się w jeden projekt. Kiedy legiony ogłosiły Elagabalusa cesarzem w 218 roku, wielu w Rzymie sądziło, że będzie kolejnym młodym marionetkowym władcą, kontrolowanym przez starszych doradców. Myśleli błędnie.
Od chwili wyruszenia z Syrii do stolicy, nowy Cezar jasno pokazał, że nie będzie rządził jak którekolwiek z poprzedników. Podróż do Rzymu nie była zwykłym przeniesieniem politycznym, była procesją pełną symboli. Wśród bogactw, żołnierzy i dworzan wyróżniał się przedmiot dziwny dla Rzymian, czarny stożkowaty kamień, święty dla boga słońca Elagabala. Ten kamień nie był zwykłym amuletem. Dla Elagabalusa stanowił manifestację boskości na ziemi, a jego przybycie do Rzymu oznaczało coś więcej niż koronację cesarza, zwiastowało bezpośrednie starcie między tradycyjnym kultem rzymskim a obcym bogiem, który teraz aspiruje do władzy w sercu imperium. Podczas postojów w Antiochii, Nikomedii i innych miastach po drodze, Heliogabal organizował ceremonie, które zapierały widzom dech w piersiach. Ubrany w złotem haftowane jedwabne tuniki, tańczył ku czci słońca, w towarzystwie wschodnich muzyków, egzotycznych perfum i pieśni w językach, których rzymscy żołnierze ledwo rozumieli. Był to spektakl jednocześnie fascynujący i niepokojący. Kronikarze zauważają, że legioniści, choć zdezorientowani, nie mogli oderwać wzroku. Młody cesarz emanował wyjątkowym magnetyzmem, na wpół kapłan, na wpół monarcha, na wpół bóstwo, na wpół człowiek. Gdziekolwiek przechodził, pozostawiał wrażenie, że Rzym zaraz będzie świadkiem czegoś nigdy wcześniej niewidzianego. Kiedy latem 219 roku wreszcie wkroczył do Wiecznego Miasta, kontrast był absolutny. Rzym był przyzwyczajony do cesarzy, którzy mimo ekscentryczności szanowali formy, togę, ofiary dla Jowisza, uroczysty protokół Senatu. Heliogabal złamał wszystkie te oczekiwania od pierwszego dnia. Jego pierwsza wielka decyzja była bezpośrednim wyzwaniem dla bogów Rzymu. Nakazał wzniesienie wspaniałej świątyni ku czci Elagabala na wzgórzu palatyńskim, tuż naprzeciwko świątyni Jowisza najlepszego i największego, najwyższego boga tradycji rzymskiej. To nie była tylko architektura, lecz polityczny i duchowy komunikat. Młody chłopak z Syrii stawiał swojego boga ponad pradawnymi bóstwami Rzymu. Dla senatu i arystokracji było to bluźnierstwo. Dla zwykłych ludzi fascynujący spektakl. A dla samego Heliogabala był to dopiero początek panowania, które miało być pamiętane nie za ostrożność, lecz za śmia. Kulturowy szok rozpoczął się. Po osiedleniu się w Rzymie, Heliogabal szybko pokazał, że jego panowanie będzie czymś daleko odbiegającym od konwencjonalności. Poprzedni cesarze mogli być okrutni, ekscentryczni lub pobłażliwi wobec luksusu, ale żaden nie odważył się przebudować samej struktury społeczeństwa rzymskiego. Heliogabal to zrobił.
Podczas swoich ceremonii religijnych miasto było świadkiem widowiska niespotykanego wcześniej. Senatorowie ubrani w jasne, haftowane tuniki zmuszani byli do wykonywania tańców, które kultura rzymska zarezerwowała wyłącznie dla kobiet. Arystokratyczne matrouni zajmowały miejsca honorowe wcześniej przeznaczone dla mężczyzn. W procesjach hierarchia społeczna była odwrócona, a plebejusze traktowani jak prestiżowi goście, podczas gdy szlachta była relegowana do ról drugoplanowych. Rzym, przyzwyczajony do powściągliwej i uroczystej religijności, stawiał teraz czoła karnawałowi symboli. To, co dla Rzymian było naruszeniem zasad, dla Heliogabala było objawieniem. Nie dostrzegał granic między władzą polityczną a duchową. Dla niego bycie cesarzem oznaczało także bycie najwyższym kapłanem nowego porządku, który celebruje płynność, mieszanie, przełamywanie granic między męskim a żeńskim, boskim a ludzkim, wysokim a niskim. Uroczyste bankiety stały się scenami eksperymentów społecznych. Tam, gdzie wcześniej odbywały się kolacje z sztywnym protokołem, teraz organizowano uczty, w których rol gospodarza i gościa się mieszały. Były stoły, przy których niewolnicy zajmowali miejsca honorowe, podczas gdy senatorowie służyli imienia między kielichami wina i wschodnimi przysmakami. Cesarz przekazywał jednoznaczny komunikat: porządek społeczny Rzymu nie jest wieczny, można go na nowo wymyślić. Nieprzychylni kronikarze nazwali go degeneratem, ale za tymi zarzutami krył się niezaprzeczalny fakt. Heliogabal zmuszał Rzym do spojrzenia na możliwość, której nigdy nie chciał zaakceptować. Że tożsamość może być elastyczna. Że władza nie musi opierać się na tych samych hierarchach co zawsze. Że nawet to, co święte, może przybierać nowe formy. Nieuniknione pytanie zagościło w umysłach wszystkich. Czy Rzym był świadkiem cesarskiego szaleństwa, czy narodzin rewolucji kulturowej? Heliogabal, zamiast łagodzić swoje zwyczaje pod wpływem krytyki, posunął je jeszcze dalej. I z każdą ceremonią, każdym bankietem, każdą prowokacją przygotowywał grunt pod swój najsłynniejszy i najbardziej radykalny akt – ślub stu. Rok 221 po Chrystusie. Rzym widział koronację, zwycięstwa militarne, krwawe igrzyska w Koloseum i bankiety wykraczające poza wyobraźnię, ale nic nie mogło przygotować miasta na to, co Heliogabal zamierzał zorganizować. Młody cesarz ogłosił, że będzie świętował serię ceremonii ku czci słonecznego boga Elgabala. Do tego momentu nic nie wydawało się niezwykłe. Rzym był przyzwyczajony do świąt religijnych, choć te tego cesarza zawsze miały w sobie element ekstrawagancji. Jednak wkrótce okazało się, że tym razem będzie coś innego, coś nigdy wcześniej niewidzianego. 100 elitarnych mężczyzn będzie bohaterami rytuału łamiącego wszystkie tradycyjne zwyczaje. Wybór nie był przypadkowy. Senatorowie, kawalerowie i potomkowie rodzin patrycjuszowskich otrzymali cesarskie zaproszenia napisane na purpurowym pergaminie złotym tuszem. Odrzucenie tego wezwania równało się wyrokowi zdrady.
Wszyscy zrozumieli, że to nie opcja, lecz rozkaz przebrany w honor. Przez tygodnie Palatyn przekształcał się w warsztat twórczy. Rzemieślnicy z Syrii, Persji, a nawet Indii zostali sprowadzeni, aby zaprojektować stroje, jakich żaden Rzymianin wcześniej nie widział, jedwabne tuniki w jaskrawych kolorach, haftowane symbolami słońca i księżyca, ozdobione perłami, kamieniami szlachetnymi i złotymi wstążkami. Nie były to po prostu przystosowane ubrania damskie, lecz nowy rodzaj stroju, mający na celu zatarcie granic między męskim a żeńskim. Przygotowania nie ograniczały się do estetyki. Heliogabal organizował sesje duchowego przygotowania. Uczestnicy byli wprowadzani w nauki łączące filozofię stoicką, mistycyzm wschodni i rytuały kultu słonecznego. Mówiono im, że muszą przekroczyć ludzkie ograniczenia, porzucić więzy sztywnej tożsamości i stać się żywymi odbiciami boskości. Niektórzy przyjęli to entuzjastycznie, inni drżeli, świadomi, że czeka ich publiczne upokorzenie. I wreszcie nadszedł wyznaczony dzień, 15 marca 221 roku, data pełna symboliki, zbieżna z festiwalem Anny Perenni, bogini odnowy. O świcie augurzy odczytali czyste niebo jako znak boskiej aprobaty. 100 mężczyzn zostało przemienionych. Po rytualnych kąpielach, makijażu i misternych fryzurach z warkoczami i perłami wyszli nie do poznania. Senatorowie, którzy poprzedniego dnia dumnie nosili swoje białe togi, teraz wyglądali jak postacie z orientalnego fresku, przekształceni w hybrydy wojowników i kapłanek. Początkowa procesja była widowiskiem bez precedensu. 100 arystokratów przemaszerowało przez ogrody Palatynu w kierunku atrium ozdobionego purpurowymi i złotymi arrasami, egzotycznymi kwiatami i orientalnymi perfumami. Muzycy w błyszczących tunikach wykonywali dziwne melodie, obce łacińskiej tradycji. Publiczność, tłum składający się z senatorów, plebejuszy, wyzwolonych niewolników i kupców, oglądała w osłupieniu w absolutnej ciszy. Niektórzy płakali, inni śmiali się niedowierzająco, wielu pozostawało sparaliżowanych wielkością spektaklu. Heliogabal pojawił się w środku orszaku w tunice łączącej insygnia cesarskie z orientalnymi zdobieniami. Wyglądał bardziej jak najwyższy kapłan nowego boga niż jak cesarz. Uroczyście przewodniczył ceremonii zaślubin. To nie były zwykłe śluby. Dobór par był starannie zaplanowany, aby wywrócić wszystkie struktury, senatorowie z rycerzami, patrycjusze z wzbogaconymi plebejuszami, związki przełamujące bariery klasowe i płciowe. Przysięgi składano nie przed tradycyjnymi bogami Rzymu, lecz przed Elagabałem, słoneczną boskością, która teraz przewodniczyła życiu cesarskiemu. Arystokracja, która przez wieki dyktowała normy honoru i cnoty, została zmuszona do publicznego zaakceptowania nowego porządku, łamiącego jej najgłębsze wartości. Efekt był natychmiastowy.
Dla niektórych było to wyzwolenie. Odkryli w tym doświadczeniu dziwne poczucie wolności, jakby w końcu mogli eksplorować ukryte aspekty siebie. Inni przeżywali to jak koszmar, publiczne upokorzenie, które podważało ich tożsamość i godność ich rodzin. Faktem jest, że całe Rzym było świadkiem dnia, którego żaden kronikarz nie mógł zapomnieć. Jednym aktem Heliogabal pokazał, że absolutna władza nie tylko może rządzić terytoriami czy armiami, lecz także kształtować samą tożsamość tych, którzy żyją pod jej władzą. Tego dnia Cesarstwo Rzymskie przestało być tylko największą militarną potęgą starożytnego świata. Na kilka godzin stało się sceną najbardziej odważnej rewolucji kulturowej, jaką kiedykolwiek podjęto w starożytności. Ceremonie ślubów 100 par nie zniknęły następnego dnia. Wręcz przeciwnie, echo wydarzeń rozprzestrzeniło się po całym Rzymie, a wkrótce potem po całym imperium. W Senacie zdumienie mieszało się ze złością. Wielu senatorów wzięło udział w ceremonii pod przymusem lub miało wśród uczestników swoich krewnych. Dla nich to, co się wydarzyło, nie było tylko osobistym afrontem, lecz zagrożeniem dla wartości podtrzymujących republikę, przynajmniej w duchu, i godności Rzymu. Najbardziej konserwatywni mówili o świętokradztwie, o przestępstwie przeciw tradycjom przodków. Bardziej pragmatycznie ostrzegali, że jawny sprzeciw wobec cesarza to szukanie własnej śmierci. Cisza i obłuda stały się jedyną możliwą obroną. W rodzinach arystokratycznych kryzys był jeszcze bardziej osobisty. Żony, matki i dzieci widziały powracających krewnych przekształconych, ucharakteryzowanych, ze świeżą pamięcią o przymusie odgrywania ról, które rzymskie społeczeństwo uznawało za niegodne wolnego człowieka. Niektóre rodziny próbowały wymazać ten epizod, jakby nigdy nie miał miejsca. Inne, bardziej postępowe, zaczęły się zastanawiać, czy w intymnym wymiarze rytuał ten nie ujawnił nowego sposobu pojmowania tożsamości. Lud Rzymu, który był świadkiem widowiska na masową skalę, podzielił się w opiniach. Niektórzy widzieli w tym groteskową drwinę, która kompromitowała imperium wobec tradycyjnych bogów. Inni, zwłaszcza w dzielnicach popularnych przyzwyczajonych do ekstrawaganckich widowisk, odbierali to jako fascynującą rozrywkę, podsycającą plotki i rozmowy przez wiele miesięcy. Poza stolicą, w prowincjach wschodnich, wiadomość przyjęto z mniejszym oburzeniem. Tam tradycje religijne związane z płynnością płci i mieszaniem boskości z człowieczeństwem miały swoje precedensy. Dla wielu w Syrii czy Azji Mniejszej działania Heliogabala były dziwne, lecz nie niezrozumiałe. W zachodnich prowincjach, zwłaszcza we Włoszech i Hiszpanii, reakcje były pełne przerażenia.
Doświadczeni generałowie zastanawiali się, jak imperium mogłoby zachować prestiż wśród barbarzyńskich ludów, jeśli jego cesarz ośmiesza symbole rzymskiej męskości. Armia zaczęła się niepokoić. Legiony mogły tolerować ekscentrycznego cesarza, o ile zapewniał zwycięstwa i dyscyplinę. Jednak to, co widzieli w Heliogabalu, to władca bardziej zainteresowany rewolucjami kulturowymi niż kampaniami wojskowymi. Pretorianie, odpowiedzialni za jego bezpieczeństwo, zaczęli się zastanawiać, jak długo mogą nadal chronić przywódcę, który zagraża stabilności imperium. Wpływ psychologiczny na uczestników był głęboki. Niektórzy odnaleźli w doświadczeniu nieoczekiwane poczucie wyzwolenia i zaczęli włączać elementy kobiece do codziennego życia. Inni pogrążyli się w kryzysie tożsamości, oddalając się od życia publicznego lub wybierając samotność. Epizod ten nie był tylko polityczny, był raną w duszy Rzymu. Z każdą ceremonią, z każdą prowokacją Heliogabal zdawał się przesuwać imperium na niebezpieczną granicę. I jedno było jasne, wrogowie młodego cesarza niezwłocznie zaczęli się organizować. Śmia Heliogabala doprowadziła Rzym do granic możliwości. Dla niego była to wizja duchowa i społeczna, dla senatorów, generałów i strażników tradycyjnego porządku stała się zagrożeniem egzystencjalnym. Arystokracja została upokorzona, senat podzielony, a armia zaczęła tracić cierpliwość. Młody cesarz wydawał się tego nie zauważać. Ciągle planował nowe ceremonie, reformy i wyzwania dla najbardziej świętych norm. Dla konserwatywnych Rzymian każdy jego czyn był afrontem podważającym dignitas imperium. Dla pretorianów, którzy mieli go chronić, każdy dzień spędzony z Heliogabałem na tronie zwiększał ryzyko dla ich własnego bezpieczeństwa i prestiżu. Napięcie osiągnęło szczyt w 222 roku. Sama rodzina cesarza, która wcześniej umożliwiła jego wstąpienie na tron, zaczęła spiskować przeciwko niemu. Jego babka, Julia Mesa, kobieta, która poprzez manipulację legionami umieściła go na tronie, zdała sobie sprawę, że eksperyment jej wnuka stał się nie do utrzymania. Obawiała się, że jeśli sytuacja będzie trwała nadal, dynastia Sewerów upadnie, a wraz z nią władza jej rodziny. Plan był zimny i wyrachowany. Julia Mesa skierowała poparcie gwardii pretoriańskiej na swojego drugiego wnuka, Aleksandra Sewera, dużo bardziej uległego młodzieńca, przedstawianego jako konserwatywna i szanowana alternatywa, której potrzebował Rzym. Los Heliogabala był przesądzony. 11 marca 222 roku pretorianie zastawili na niego zasadzkę.
Miał zaledwie 18 lat. Ta sama absolutna władza, która pozwoliła mu stawić czoła całemu Rzymowi, nie mogła go uchronić przed ostrzem intryg pałacowych. Został zamordowany wraz z matką w spisku łączącym ambicje polityczne z kulturową zemstą. Ciało młodego cesarza przeciągnięto ulicami miasta pośród obelg i płócin, a ostatecznie wrzucono do Tybru, los zarezerwowany dla przestępców i zdrajców. Senat wydał wobec niego damnatio memoriae, skazując go na zapomnienie. Jego imię miało zostać wymazane z inskrypcji, jego posągi zniszczone, a ludzie mieli udawać, że nigdy nie istniał. Jednak, co ironiczne, ten wyrok nie zdołał wymazać go z historii. Intensywność jego panowania, niezwykłość ceremonii i radykalizm działań pozostawiły zbyt głęboki ślad. Próby wymazania jego pamięci sprawiły, że z czasem jego postać stała się jeszcze bardziej legendarną. Tak zakończyło się życie nastoletniego cesarza, który odważył się przeciwstawić całemu Rzymowi. Jego upadek był brutalny, ale jego cień nadal prześladował korytarze historii przez wieki. Po jego śmierci Rzym próbował wymazać Heliogabala z historii. Jego imię zostało potępione, wizerunki zniszczone, reformy unieważnione. Jednak jego pamięć nigdy nie zniknęła całkowicie. Nawet damnatio memoriae nie mogło zgasić wpływu cesarza, który w ciągu zaledwie 4 lat rządów wywrócił do góry nogami najpotężniejsze imperium świata. Dziś, prawie 2000 lat później, jego postać nadal wywołuje gorące debaty. Dla niektórych historyków Heliogabal był doskonałym przykładem niebezpieczeństw absolutnej władzy, młody człowiek bez granic, który mylił własne pragnienia z losem całej cywilizacji. Dla innych był wizjonerem wyprzedzającym swoje czasy, osobą, która w sztywno-hierarchicznym świecie odważyła się podważyć ustalone pojęcia płci, seksualności i religii. Prawda jest taka, że poza ocenami moralnymi jego historia mówi nam uniwersalną prawdę. Władza ma zdolność przekształcania społeczeństw, ale także ich niszczenia, gdy nie napotyka ograniczeń. Heliogabal był ekstremalnym odbiciem tego paradoksu. A być może najbardziej fascynujące jest to, jak ten epizod, który wydarzył się prawie 2000 lat temu, wciąż dialoguje z naszym czasem. Jego ceremonie, zerwanie z tradycją, prowokacje stawiają pytania, które nadal brzmią. Jak daleko może się posunąć społeczeństwo w swojej zdolności do reinwencji siebie? Gdzie wyznaczamy granice między wolnością jednostki a stabilnością zbiorową? Czy Heliogabal był lekkomyślnym szaleńcem, czy niezrozumianym pionierem? Rzym próbował uciszyć jego głos, ale jego historia odmówiła milczenia.
A my, przypominając sobie o nim, odkrywamy, że różnorodność, bunt i pragnienie zmiany świata nie są nowoczesnymi zjawiskami, towarzyszą ludzkości od zawsze. Jeśli ta historia cię zaskoczyła, udostępnij ten film, aby więcej osób mogło poznać jednego z najbardziej enigmatycznych cesarzy Rzymu. I zostaw swoją opinię w komentarzach, co sądzisz o Heliogabalu? Nieodpowiedzialny tyran, rewolucyjny wizjoner czy coś bardziej złożonego? To był tylko jeden rozdział najlepiej strzeżonych sekretów starożytnego świata. Zasubskrybuj, aby odkryć więcej historii, które, tak jak ta, przypominają nam, że przeszłość nigdy nie przestaje z nami rozmawiać.